Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na premierze zdrapki. Premiera wznowa zdrapki Ekstra Linie. Zdrapka za dziesięć złotych. Oj, odbija mi się światło. Taka niebieściutka. Mam trzy sztuki, a tabela wygranych tak się przedstawia. Najniżej to dziesięć złotych, najwięcej można sto czterdzieści tysięcy zgarnąć. No, jestem ciekawa, jak ta edycja wypadnie. Poprzednią fajnie wspominam, bo zjawiły się perełki, więc dobra. Sakwa i klapki. Na początek ja nic nie nadrapałam, więc yy, szybciutko postaram. Oj, klapki. Zapomniałam, że mam przesuwać. Yy, I sakwy nie widzę. No to dzwon i arbuz. Tutaj arbuz, arbuz i dzwon. Yy, zdrapka z numerem szóstym. Tutaj pani mi podała po prostu. Kości i kwiat. Kości i kwiat. Tu są kości. Tutaj, tu jest kwiat i kości. No i dalej moneta, czapka. Tutaj jest moneta, tu kolejna. Hmm, jeszcze tu, tu była czapka. I tu jest moneta. Dalej klucz i słońce. Jest klucz kolejny. Tutaj i tutaj. Balony i parasol. Są balony, tu też. Balony. Kolejne i tutaj. Parasolu, parasolki nie było. Yy, dobra, rolki i rower. Yy, tutaj, tutaj, rower, rolki. No i to chyba tyle. Teraz tęcza i wiatrak. I znów od góry tęcza, wiatrak. Jest wiatrak. I tutaj wiatrak.
Chyba wszystko. Cytryna i serce. Nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj jest serce. Biedronka, korona. No to już kraba nie będzie. Korona. Biedronka. Tutaj korona. No i tu w ostatnim nic. Teraz łódź i ptak. Jest tu u góry łódź, ptak. Tutaj nic, tutaj nic. Tu jest ptak. I tu mam łódź. A dalej to diament i lody. Lody, diament, lody. Diament, diament i lody. I w ostatnim nic. Ostatnie dwa to okulary i podkowa. No i tak okulary są. Tu jest podkowa, podkowa, podkowa. Tu była jeszcze biedronka. Niestety szósteczka jest przegrana. Więc kolejna zdrapka z numerem szesnastym. A tutaj mam okulary i kości. Tutaj, tu kości, yy, okulary i kości. Kości, okulary. Tutaj i tu dwa razy. Teraz moneta i słońce. I są tutaj, tu moneta, kolejne słońce, słońce. Dobra, łódź i piłka. Tu jest piłka, łódź, piłka, piłka. Tutaj mm, piłka, piłka i łódź na końcu. Biedronka i klapki. Biedronki są tu u góry. I zobaczcie, jest linia, także nie będzie zera. Biedronka jeszcze, tutaj też. Biedronka, biedronka i biedronka. No dobra, dalej ptak i dzwon. Dzwon, yy, nie gwiazda, dzwon. Dzwon i ptak się rozpędziłam. Ptak. A tutaj, tutaj dobrze zdrapałam. Ok. Kwiat i gwiazda. O, będzie gwiazdeczka. No to dobrze.
Kwiat i gwiazda tutaj, tutaj. Gwiazda, gwiazda, kwiat i gwiazda. Tu mam jeszcze sakwę i arbuza. Sakwa u góry, tu jest arbuz, sakwa, kolejna sakwa, lody i korona. Hmm. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj i lody i korona. Dalej klucz, czapka. Czapkę widziałam tak tutaj i tu. Klucza nie było. Diament, popcorn. Jest diament, jest popcorn. Tutaj. I tu są popcorny. Teraz tęcza i słoń. I słoń daje drugą linię. Pięknie. Słoń i tęcza. Tutaj jeszcze. I tu. Motyl i wiatrak. Wiatrak daje trzecią linię. No to słuchajcie, jestem tutaj już na zero. I parasol oraz cytryna. Ostatnie dwa. Parasol, cytryna. Ale nie widzę tych symboli, więc sprawdzam tu tak. dziesięć, dziesięć i dziesięć, czyli trzydzieści złotych. Cały zwrot odcinka z numerem szesnastym daję. Fajnie. Ale jeszcze mam ostatnią z numerem dwudziestym trzecim. Mam nadzieję, że mi wybaczycie za taki długi, ale no wiadomo, linie zawsze są długo. Tęcza, tęcza, yy, słoń, tutaj słoń i tęcza, kości i korona. Yy, korona jest. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj też nie. No i nie ma. Okulary, czapka. Jest czapka i czapka. Kolejna, kolejna. I tutaj czapka i okulary. Popcorn i diament.
No nie widzę tutaj na razie. Tu jest diament i jest popcorn. I tutaj, no najwyżej później się znajdzie klucz i kwiat. To kolejne dwa symbole. Tutaj, tu. Klucz, kwiat. I tutaj są. A dalej gwiazda i biedronka. Biedroneczka. Jest gwiazda, jest biedronka, biedronka, biedronka. I to tyle. Kolejne to motyl i lody. Tutaj nie widzę, nie widzę. Znalazł się motyl. I jeszcze jeden. Lodów brak. No to moneta i rower. Rower jest. Rower i rower. Dalej cytryna i dzwon. Dzwon, dzwon i dzwon. Tu też, tutaj cytryna, dzwon. Cytryna, cytryna, cytryna. Tu był rower i na końcu dzwon. Dalej klapki, leżak. Jest leżak. Kolejny, kolejny. Yy, czy była biedronka? Była. Leżak. Klapki. Leżak i leżak. Dalej rolki i podkowa. Tutaj podkowa. No i to tyle. Arbuz i słońce. Arbuz, arbuz. Tutaj słońce, arbuz, słońce. I tu słońce. Ostatnie dwa, parasol i księżyc. Ale chyba to nic nie daje. A nawet nie widzę tych symboli. Tak, nic nie przegapiłam. Wydaje mi się, że tutaj też nie ma nic. No i tak, dwie krzyżówki, ta linie przegrane, ale jedna daje zwrot za wszystkie trzy, więc w sumie premiera na zero. Ale mam dla Was jeszcze niespodziankę. E, otóż z, z, Zakupiłam sobie, zakupiłam w sumie to nie, bo y, mam szybką piłkę, y, którą sobie y, po prostu wymieniłam z punktów. Wzięłam pięć losów i sprawdzę sobie, co ta piłka mi tutaj da. Losy kupowane zaraz po pracy. Nazbierałam sobie troszkę punktów. Słyszałam właśnie, że Wy też zbieracie. No i tak, pierwsze to boisko. I też sobie monety. Chociaż ja do tego losu akurat nie mam szczęścia. Yy, dobra. Worek, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Za cztery nie płacą, dopiero po sześciu, więc nic. I drugi los. Pierwsze to but. Jest jeden tylko banknot. Też jeden, tu jest drugi. No i monety, ale też jedna. Dobra, czyli cztery. Nie ma nic. I kolejny los. Zaczynam od banknotu. Jest, ale tylko jeden, więc nie zapowiada się fajnie. Worki widzę dwa i koszulka. No i jest jedna. Znowu cztery. No chociaż dwójkę, bo w sumie nic nie płaciłam za to, więc yy, tylko z punktów worek. A mam trzy worki. Gol. Gol jest też razy trzy, więc już tutaj jest coś. I trzy sztabki, czyli dziewięć symboli, tak? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A za dziewięć symboli jest, kochani, pięćdziesiąt złotych. No i super. Nawet jakbym wydała to dziesięć złotych, a odzyskała pięćdziesiąt, to ekstra. Yy, I tak, gol, sakwa, no ale tylko jedna, no i dwa razy monety, czyli tutaj znowu nic, chyba nic nie przegapiłam. Dobra, czyli jest przegrana. No to pięknie się tutaj losik spisał, aż się nie spodziewałam. Kliknęłam sobie właśnie, wygenerowałam ten kod na pięć losów, znaczy na pięć razy musiałam generować, tak? Ach, nie ogarniam jeszcze tego, no ale takie są dzisiaj moje wygrane. W sumie to wydałam trzydzieści złotych, mam osiemdziesiąt. Super, bardzo się cieszę, trochę odrobię strat. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!